Cześć!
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 Dzisiaj do góry nogami wystąpi
Ktoś młody, zdolny, przystojny. Ktoś, kto odniósł już dużo sukcesów. A to dopiero początek.
przed wami znany i utalentowany aktor Maciej Stuhr.
Maciej Stuhr!
Dzień dobry.
Czy jesteś w czepku urodzony?
Znaczy w Krakowie generalnie. W czepku w drugiej kolejności. Myślę, że, że mogę tak o sobie powiedzieć. Także.
A musiałeś stawać na, y, do góry nogami, żeby osiągnąć to wszystko, co osiągnąłeś?
Um, nie przypominam sobie, ja lubię stawać na rękach. Skończyło się to sukcesem <laughs> połowicznym, to znaczy stałem tylko przez chwilę. Natomiast nie musiałem chyba jakichś takich większych ekwilibrystyk wykonywać, żeby, nie wiem, zdobyć rolę. Niektórzy mogą mi zarzucać, że mi było trochę łatwiej się pojawić ze względu na to, kim był mój tato. Być może łatwiej było mi się pokazać, ale chyba trudniej trochę się jest potem przebić przez to, z czym się wiąże to nazwisko i, i te wszystkie właśnie znaczenia i domniemania. Trzeba jakby sobie i innym udowadniać bez przerwy, że to nie tylko o to nazwisko chodzi, więc to jest takie z kolei trudniejsze.
Czy sądzisz, że to dobrze, jak się tak wszystko od początku udaje?
Jest w tym pewne niebezpieczeństwo, prawda, że jak tak jest za dobrze na początku, to się można, nie wiem, albo w sobie zakochać, albo pomyśleć, nie daj Boże, że tak będzie zawsze, a to wcale tak nie musi być.
A jak znosisz niepowodzenia, jeżeli w ogóle jakieś miałeś?
Sztuka jest tak je traktować, żeby myśleć o nich w kategoriach e, nauki.
Podczas jednej z dyskusji w szkole powiedział, że porażka jest największym nauczycielem i powinnam ją traktować jako najcenniejszą lekcję, bo nikt mi takiej nie da.
Ja staram się w ten sposób traktować porażki, że wiem, czego unikać i jak w przyszłości e, podobne sytuacje zamieniać w bardziej korzystne.
Czy od początku chciałeś zostać aktorem, czy może tak jak inni chłopcy marzyłeś o karierze strażaka, policjanta?
Od początku chciałem być aktorem, co brzmi dość banalnie, ale taka jest prawda. Biegałem, z, jak się tylko dało, z tatą na próby czy przedstawienia, oglądałem je w kółko po piętnaście razy i potem w domu ku rozpaczy <laughs> moich bliskich wystawiałem te sztuki. A rozpacz polegała na tym, że ja grałem wszystkie postaci naraz i widzowie, którzy byli zmuszeni do oglądania co wieczór moich przedstawień, kompletnie nie mieli pojęcia, o co tak naprawdę w nich chodzi, co nie było moim problemem, tylko ich. Moja sztuka była wyzwolona i e, prawda, odbiór publiczności był drugorzędny. Takim pierwszym przedstawieniem, które w ten sposób e, odstawiałem i które pamiętam, to był Rewizor, grany w, wtedy w Teatrze Starym. Dziś rozmawiamy niedługo po premierze Rewizora w Teatrze Dramatycznym, w którym e, Miałem okazję wziąć udział, więc jakoś się zapina pewna klamra.
Teraz publiczność przynajmniej wie, o co chodzi, gdy bije brawo.
Teraz, teraz mam nadzieję przynajmniej taką, że wie, o co chodzi.
Skąd takie nazwisko?
Rodzina państwa Stuhrów w połowie dziewiętnastego wieku, czyli dość dawno, przyjechała z Wiednia do Krakowa. No i stała się taką krakowską rodziną, już mieszczańską, polską, ponieważ przeszła prawie cała przez Uniwersytet Jagielloński, ale nazwisko pozostało, jak również pisownia tego nazwiska. Ja tego dość długo nie mogłem zrozumieć. Moja babcia, jedną z pierwszych rzeczy, którą mnie nauczyła w pisaniu, to było jak właśnie zapisać swoje imię i nazwisko. No i ja przyjąłem Stuhr, to tak trzeba zapisać i poszedłem do przedszkola. No i podzieliłem się swoimi wiadomościami z moim kolegą. No a jak się pisze twoje nazwisko? No normalnie, Nowak. Mówię, niemożliwe. Nazwisko się nie może pisać tak, jak się mówi. Trzeba gdzieś musi mieć H albo coś. No i w ten sposób zakończyło się to bójką. Nie przyznaliśmy sobie racji. On twierdził, że ja bujam, ja twierdziłem, że on i tak pozostało do dziś. Także nie wierzę, że to się tak pisze, ten Nowak.
A teraz jesteś zadowolony, że masz takie nazwisko?
Przywykłem do niego, lubię to nazwisko i staram się je szanować.
A miałeś jakieś przykrości związane ze swoim nazwiskiem? Na przykład ktoś y, przekręcał je jakoś i przezywał cię?
No wiadomo, w przedszkolu to był szczur, ale to już mnie w domu też uprzedzono, że to na pewno się zdarzy i żebym się tym nie martwił faktycznie. I to muszę powiedzieć, dość szybko przeszło zresztą moim kolegom.
Miałeś dwanaście lat, kiedy zagrałeś w dekalogu Krzysztofa Kieślowskiego. Jak to wspominasz?
Pierwszy raz byłem na planie filmowym, rozstawiał się sprzęt, ja tak każdą lampę, każdy kabel mnie interesował. Oczywiście musiałem też pamiętać, żeby coś wykrztusić z siebie i coś powiedzieć, ale bardziej mnie chyba w sumie interesowało to, co się dzieje dookoła i za kamerą, niż, e, niż to, co mam tam do wykonania, bo rola nie była zbyt duża.
To ich podpisy?
No.
Wszystkich?
No chyba tak. No to ci Artur napisał Piotrkowi, żeby mu było lepiej. Fajnie, nie? Ty, co z cepelinami?
Zamieniłem się. Zobacz, ile mi dali.
Który to? No który?
Ten. W okularkach.
Siedź tu, nie ruszaj się.
Czy masz poczucie humoru?
Nie.
A jaki lubisz rodzaj żartu?
Chyba im bardziej absurdalnie, tym lepiej. Bezsens mnie śmieszy, absurd, jakiś pure nonsens. Coś, mówiąc językiem prostym, kompletnie od czapy.
A czy żeby stworzyć dobry kabaret, trzeba umieć żartować?
No myślę, że tak.
Zwołałem kilku swoich przyjaciół. W ten sposób powstała grupa Po Żarcie. Najbardziej nam utarło nos, jak kiedyś przyjechaliśmy do Łodzi na występ. Już byliśmy po wielu występach, po, po wielu telewizyjnych nawet jakichś tam <laughs> wystąpieniach. I mój kolega był pewien, że jak wejdzie do tego klubu, w którym graliśmy i powie, że tutaj my jesteśmy z kabaretu Po Żarcie, no to wszystko stanie się nagle jasne. Była taka pani w szatni i mój kolega podszedł, nie wdając się w szczegóły, powiedział: dzień dobry, przyjechaliśmy po żarcie. A pani w szatni powiedziała: stołówka naprzeciwko. To ciekawy program będzie chyba.
Przepraszam.
Śmiej się razem z nami.
<laughs> Łatwo ci jest rozśmieszyć publiczność?
Bardzo zależy, jaką, kiedy, w jakich okolicznościach. Nikt nie ma recepty na rozśmieszanie. To jest w ogóle tak bezczelne wyjść przed, przed ludzi i powiedzieć: dobry wieczór, będę dzisiaj państwa rozśmieszał. No a wtedy tam z drugiej strony, no to zobaczymy, prawda? To nie jest tak, że się rozśmiesza każdego i w każdej sytuacji. Trzeba wiedzieć chyba, gdzie, gdzie i jaki dowcip będzie funkcjonował i to jest wiedza, którą się zdobywa latami.
A co robisz, kiedy publiczność się nie śmieje?
To jest tragedia dla kabareciarza i wtedy marzy, żeby jak najszybciej opuścić zgromadzenie.
Na ulicach Krakowa jest dorożka i konik też by wiersz napisał, taki jest natchniony. Kamień duchem kwitnący, dusza staropolska, nie ma Mickiewicza, za to jest Szymborska. Każdy ma nad sobą poetycką zorzę. Hejnał, turnał, Stuhr, tu śpiewać każdy może.
Masz świetne zdolności parodystyczne. Czy zechciałbyś coś w Do góry nogami zaprezentować?
Czasami wystarczy publiczności dać naprawdę mały sygnał, znaczy na przykład powiedzieć, czy ja wiem, to wydarzenie wstrząsnęło dziś Ameryką i stosunkami na linii Polska-U S A. I od razu jakby cieszy mnie to, że uśmiech się pojawia na waszych twarzach, chociaż do końca nie wiem dlaczego. Ja na przykład bardzo e, lubię wszystkie osoby, które ja parodiuję. Nie pamiętam, jak się nazywa ten reżyser, ale to był... E, przypominam sobie, że ma Oscara. E, dziękuję za wypowiedź. E, w każdym razie nie śmiej się, teraz jesteś w telewizji.
Maciek świetnie mnie parodiował na planie filmowym i muszę powiedzieć, że do dzisiaj żałuję, że tego nie widziałem, ponieważ ci, co widzieli, mówili, że robił to wspaniale.
A czy lubisz się śmiać z samego siebie?
No to jest w ogóle...
Czy w ogóle się śmiejesz z samego siebie?
Lubię się śmiać z samego siebie z podobnych powodów, z jakich lubię parodiować też inne osoby. To znaczy dość szybko odkryłem, że nic tak publiczności nie bawi, jak się z siebie kretyna kompletnego zrobi. I prawda, myślę, że to jest też klucz trochę do kabaretu na przykład. Do aktorstwa też trochę. Że no, przede wszystkim się umieć śmiać z siebie, że, a potem ewentualnie też z innych.
To ja mam pomysł, to sparodiuj teraz siebie.
To jest niewykonalne niestety, aczkolwiek są osoby, które potrafią się parodiować, myślę, że nawet o tym nie wiedzą.
Dlaczego no?
A co robisz, kiedy inni śmieją się z ciebie? Niekoniecznie wtedy, kiedy żartujesz.
To są takie sytuacje, kiedy na przykład stoi się na scenie, ludzie zaczynają się śmiać i nie było to w <laughs> tym programie ani w planie. Pierwsza myśl, jaka wtedy mi przychodzi do głowy, mam rozpięty rozporek. Więc dyskretnie sprawdzam, jak zapięty, to wszystko w porządku. Generalnie nie mam nic przeciwko temu, jak się ludzie ze mnie śmieją.
Maciek Stuhr dosyć długo siedział w, w tej części e, artystycznej związanej z kabaretem, e, związanej z dobrym humorem i z, związanej z, z dużą ilością śmiechu. Nie wyobrażam sobie Maćka, który mógłby się za coś obrazić, e, zwłaszcza że żarty na jego temat zazwyczaj są trafne.
Czy w dzieciństwie też lubiłeś żartować?
Były sytuacje u mnie w szkole, kiedy uchodziłem za tak zwanego wesołka klasowego, co czasami kończyło się zupełnie niewesoło, to znaczy uwagą w dzienniczku, albo wzywaniem rodziców, albo staniem w kącie. Ale pamiętam, były też sytuacje, kiedy chciałem być poważny i coś zakomunikować ludziom, a to kończyło się mm, niestety śmiechem. Kiedyś u nas w szkole podstawowej była plaga pożarów. Jednego dnia były nawet dwa pożary. Nas ewakuowano. Pożar nie był na tyle groźny, żeby się komuś coś stało. Szkołę ugaszono, pozwolono nam wrócić do klasy i ja poleciałem na dół po kredę. Patrzę spod schodów, z piwnicy, dym. Mieliśmy taką uroczą portierkę, panią Władzie. Pani Władziu, pali się. A ona mówi, wiem, już zgasili. Lecę do klasy, pali się, uciekamy. No i wszyscy oczywiście, że to najlepszy żart tego dnia. Skwitowali to wielkim śmiechem. No i musiałem długo ich przekonywać, dopiero syrena alarmowa uświadomiła im, że ten żart mimo wszystko nie był żartem. No i tak się skończyło kolejną ewakuacją.
Czy to, że skończyłeś psychologię, przydaje ci się w aktorstwie?
Raczej tak. Bo gdzieś tam coś wiem, czytałem dużo o zachowaniu ludzi, a przecież tym się też zajmują aktorzy.
Ktoś, kto ma ochotę wcielać się w różne postaci e, i być e, na ekranie czy na scenie, ma ochotę być e, wiarygodnym, musi tego człowieka troszkę od tej drugiej strony poznać. I myślę, że, że, że to widać w, w tym, co Maciek sobą reprezentuje.
Cóż pan porabia?
Ja? Nic. Bawię się.
To pan miło czas spędza.
Nie mogę się uskarżać. No cóż, życie jest na to, żeby je wesoło przeżyć.
Masz za sobą wiele ról filmowych. Czy uważasz się za dobrego aktora?
Aktor de facto powinien mieć poczucie, że jest dobry. Tylko jak to zrobić, żeby mieć to poczucie na scenie czy przed kamerą, a potem o tym zapomnieć i się tym specjalnie nie przejmować i nie uważać się za mistrza świata. Moim zdaniem, jeżeli aktor nie będzie przekonany do tego, że to, co robi, jest dobre, to ma małe szanse przekonać o tym innych. Taka jest moja teoria.
A w jakich rolach najlepiej się czujesz?
Najbardziej lubię grać coś, czego jeszcze nie grałem i stawać przed nowymi wyzwaniami. Oczywiście to jest pewien ideał, o czym ja mówię, ponieważ no, wygląda się tak, jak się wygląda i ma się do dyspozycji pewien przedział ról i od tego się nie ucieknie.
No musiałby troszkę popracować, gdyby, gdyby zaproponowano mu rolę dwój, dwu, dwu, dwumetrowego kulturysty, ale jest na tyle dobrym aktorem, że i temu zadaniu by sprostał. Mało tego, mógłby, mógłby być dwumetrową kulturystką.
Ma wszystkie zadatki na to, żeby zagrał Hamleta.
A jak wspominasz współpracę z innymi aktorami na planie Przedwiośnia?
Przedwiośnie właśnie należy do takich moich filmów, do których najbardziej lubię powracać. Współpraca była fantastyczna, zarówno z reżyserem, jak i z aktorami.
Miałem tę przyjemność, że spotkałem wspaniałego młodego człowieka, który właśnie ma taką, taką nalepkę przylepili, że jest jajcarz, że jest, że jest rozbawiacz, że jest taki, no, taka dusza towarzystwa, a tymczasem spotkałem młodego, skupionego i bardzo uważnego młodego człowieka, który zrobił tam najbardziej taką przekonywującą, szeroką i ciekawą bardzo rolę.
Czy grałeś kiedyś siebie?
Mi się wydaje, że to jest tak, że albo się jest sobą, albo się nie jest sobą. Jak się zaczyna siebie grać, to już się sobą nie jest. Faktycznie było kilka takich ról, które gdzieś tam były blisko tego, kim ja jestem w życiu, ale to nigdy do końca nie jestem ja i to jest oczywiste.
A czy w życiu prywatnym też zdarza ci się czasami grać?
Wydaje mi się, że człowiek nie powinien grać w życiu, bo wtedy staje się sztuczny. Myślę, że ludzie tego nie lubią, jak ktoś gra.
A co sądzisz o reality show?
Ludzie chcą podglądać, jak się zachowują inni, tylko paradoks polega na tym, że ci, którzy są na przykład zamknięci w jakimś domu i oglądani przez kamery, mają przecież tego świadomość, że patrzą na nich inni ludzie i to wiele ludzi. Myślę, że oni tam nie są sobą. Myślę, że oni są sztuczni i że udają.
Czyli nie chciałbyś wziąć udziału w takim programie?
I ja bym nie chciał. Ja zresztą jak się zaczęły te programy, to aktorzy trochę zadrżeli, co to będzie dalej. Ale takie jakieś mam wrażenie po kilku programach tego typu, że trochę to przestaje wystarczać. Patrzeć na ludzi, którzy się zastanawiają, czy pójść pod prysznic. Po kilku edycjach takich programów i ta święta oglądalność spadła i tak dalej, także myślę, że może nie zostaniemy bezrobotni.
Jakim byłaś dzieckiem? Spokojnym czy raczej rozrabiaką?
Raczej spokojnym, ale bywały też epizody drastyczne.
To znaczy?
Mój dzienniczek ucznia, który profilaktycznie od czasu do czasu gubiłem, ponieważ już za dużo tam było tych uwag. Przeważnie starałem się nikomu nie robić krzywdy i moje wybryki były raczej nieszkodliwe, przynajmniej mi się tak wydawało.
A czy zrobiłeś coś, czego się wstydzisz?
Jest to epizod właściwie kryminalny i chyba bardziej nadający się do programu dziewięć dziewięć siedem niż Do góry nogami. Mój kolega namówił mnie do grabieży mienia, chodziło dokładnie o kredki, innemu koledze, tłumacząc, że tamten kolega jemu ukradł gumkę. To była gumka zagraniczna z R F N-u i bardzo ładnie pachniała. A moje współuczestnictwo polegało głównie na tym, żeby gdzieś ukryć dowody winy. Wybraliśmy ustronny park, a ponieważ ja byłem dobry w chodzeniu po drzewach, więc wdrapałem się tam, on mi podał te kredki, schowaliśmy je i uciekliśmy stamtąd. No jeszcze żebyśmy coś z tych kredek mieli, żebyśmy chociaż coś narysowali. Nie. Zgniły w dziupli, jak się potem okazało. Jak żeśmy je potem...
Chłopiec ich nie odzyskał.
No, chcieliśmy je potem mu oddać, ale wyciągnęliśmy tam, ptaszek chyba miał jakieś swoje interesy. Historia ta skończyła się tragicznie przyznaniem oceny ze sprawowania poprawnej, a tamten chłopiec, który ukradł gumkę i to nie wyszło na jaw do dziś, ja to za pośrednictwem mediów teraz ujawniam, a on też miał wzorowe i to było najgorsze ze wszystkiego.
No, no, no!
Oddam tę pomarańczkę, bo jeszcze mnie ktoś posądzi, że, że coś zabrałem, ale muszę powiedzieć, że po tamtym epizodzie już nic w życiu nie ukradłem.
Jak radziłeś sobie w szkole?
Z takich humanistycznych to trochę lepiej.
To tak jak ja.
Z tych ścisłych troszkę gorzej.
A nie próbowałeś nigdy polubić tych przedmiotów, których tych najgorszych?
Tych ścisłych, tak?
Tak.
Były podejmowane próby. Ja pamiętam, raz zostałem nawet wyznaczony przez e, e, moją panią od chemii do wzięcia udziału w takich eksperymentach, które ona prowadziła dla studentów. Wszystkim kolegom i koleżankom przypadały jakieś określone zadania i wszyscy wspaniale z tego wychodzili. Ja brałem udział w eksperymencie z jajkiem. Jajko to <laughs> było przez ileś tam dni czy tygodni namaczane bodajże w amoniaku czy w jakiejś substancji, która miała spowodować jego rozmiękczenie skorupki, w związku z czym wpadało do środka. To śmierdziało nieprawdopodobnie. Trzymam tę butelkę, <laughs> zacząłem gniatać to jajko. Pani przerażona, że się eksperyment nie uda. Tak mocno nacisnęliśmy, że to jajko rozprysło się całe na moją marynarkę i tak zakończył się jedyny eksperyment chemiczny, w którym brałem udział, a marynarka została <laughs> wyrzucona na śmieci, ponieważ nawet się doprało, ale tak śmierdziała cały czas, że nie dało się tego zapachu nijak usunąć.
Czy łatwo nawiązujesz kontakty?
Myślę, że nie mam z tym większego problemu. Inna sprawa, że miewam takie sytuacje, kiedy niekoniecznie jakby pragnę je nawiązywać, mówiąc innymi słowy, czasami potrzebuję samotności.
Jest bardzo ostrożny w stosunku do ludzi, stawia im pewne wymagania, ale to wszystko sprowadza się do tego, że jest po prostu bardzo dobrze wychowany, kulturalny i oby więcej spotykać takich ludzi właśnie jak Maciek.
Do dzisiaj pamiętam pierwszy dzień, kiedyśmy się poznali. Tak się tykaliśmy jeden drugiego i myśleliśmy, że będzie trudniej. Następnego dnia zupełnie jakbyśmy zjedli beczkę soli.
A jak było z tym w dzieciństwie?
Trochę gorzej niż teraz, bo byłem raczej taki nieśmiały.
A jak radziłaś sobie z dziewczynami?
Ja muszę się przyznać, że byłem strasznie kochliwy. Zresztą do dzisiaj mi to <laughs> zostało. Taka pierwsza dziewczyna to miała na imię Kaja. No i teraz największy był problem, jak powiadomić obiekt uczuć o tym, że jest tym obiektem. To nie było takie proste. Nie było wtedy es em esów. Były takie gumy do żucia. Tam w tych gumach były historyjki z obrazkami. Na jednej z tych historyjek jakiś tam ludzik wyznawał miłość pani Ludzikowej. I ja podpisałem te ludziki, że to jest właśnie M S, ten ludzik, a pani Ludzikowa to jest K Z. Moje uczucie się realizowało i wtedy nie jadłem, nie spałem i tym podobne objawy mi towarzyszyły. Chyba lubiłem poniekąd ten stan takiego nieszczęśliwego zakochania, to było fantastyczne. Po jakimś czasie pani Ludzikowa mi odpisała. Być może mam te listy do dzisiaj.
O Boże.
No co? Nie cieszysz się na mój widok?
Nie, coś ty. Ja tak okazuję radość.
Chcesz, żebym sobie poszedł, to powiedz jedno słowo i znikam.
Znikaj.
Nie, no nie mogę ci tego zrobić. No przecież nigdy byś sobie tego nie darowała.
Czy lubisz sport?
Bardzo lubię sport. Chciałbym mieć trochę więcej czasu, żeby móc się nim jakoś lepiej zająć. E, tak to od czasu do czasu tylko jakiś basen albo pokopać w piłkę.
Nie widziałem go uprawiającego czynnie sport. Mało tego, jeżeli już trzeba cokolwiek było robić, to, to tak. Jak trzeba było biegać, no to ja biegałem i, i, i w czasie przedwiośnia nawet musiałem go założyć sobie na barana i chyba też się zbytnio nie zmęczył.
Czasami czuję się wręcz odrętwiały. Staram się z tym walczyć. Głównie w wakacje mam trochę czasu i, i, i możliwości, żeby się gdzieś poruszać.
O, pamiętam jeszcze jedną rzecz. Pływaliśmy razem w Chorwacji i nurkowaliśmy z płetwami. Mm, dopłynął do brzegu.
Ostatnio zacząłem grać w piłkę znowu, mówię znowu, bo to była nasza ulubiona forma spędzania wolnego czasu w szkole podstawowej. Myśmy faktycznie grali codziennie. Byliśmy w szkole muzycznej, a, a myśmy grali nie zważając na nic, nawet na to, że jesteśmy na przykład w koncertowych lakierkach. I stróż, który nas zawsze przeganiał. Także była piłka nożna połączona ze sprintem przed panem stróżem.
A czy sport przydaje ci się w filmie?
No jest to zawód, który wymaga wysportowania w pewnym zakresie.
Czy jesteś człowiekiem zawsze przytomnym, twardo stąpasz po ziemi, czy czasami jednak ci się zdarza bujać w obłokach?
Ja lubię bujać w obłokach, co nie zmienia faktu, że jestem człowiekiem twardo stąpającym po ziemi.
Ma momenty, kiedy pozwala sobie bujać głęboko i wtedy nikt go nie może dogonić.
Zdarzyło mi się go spotkać na, na wakacjach, gdzie o pewnych rzeczach można zapomnieć, zwłaszcza jak <clears throat> dziecko podrzuci się dziadkom.
Ja myślę, że z poczuciem pewnego zawstydzenia i zdziwienia, ale jednak dość konkretnie stąpa po ziemi.
Dobrze jest mieć tutaj złoty środek, żeby nie zapominać o obłokach i nie zapominać o ziemi.
Kiedy jesteś szczęśliwy?
Ja jestem często szczęśliwy, bo jestem szczęśliwym człowiekiem. Tak mi się, takie mam o sobie mniemanie i wrażenie. I, i myślę, że jakimś bluźnierstwem w ogóle w moim przypadku byłoby twierdzić inaczej. Jestem zrealizowany, mogę pracować, sprawia mi to olbrzym, olbrzymią satysfakcję. Mam wspaniałą rodzinę, świetnych przyjaciół. Niczego mi naprawdę więcej nie trzeba.
A czego u siebie najbardziej nie lubisz?
I są rzeczy, które mnie drażnią i które pewnie bym chciał zmienić i tak dalej. Ale jak się nad tym głębiej też zastanowię, to sobie myślę, że taki jestem. I oczywiście mogę próbować być zawsze lepszym i lepszym aktorem, i lepszym człowiekiem. Ale też na siłę zmienianie nie ma sensu, bo się może to źle skończyć wręcz. Także często są jakieś sytuacje, kiedy mówię, o Boże, jaki jestem beznadziejny. No, ale z drugiej strony sobie myślę, że może komuś się ta moja beznadziejność podoba akurat, bo na przykład jest tak, że, że ja lubię czasami cenić też ludzi za to, że są w jakimś miejscu słabsi czy brzydsi.
No właśnie.
To nie jest tak, że, że, że się ceni wszystko, co najlepsze i najpiękniejsze.
Dziękujemy ci bardzo, że zechciałeś wystąpić w programie Do Góry Nogami. Było nam wszystkim naprawdę bardzo miło.
Mnie też było miło i bardzo dziękuję za zaproszenie.
Zgadza się?
I życzymy ci, żebyś nadal był szczęśliwym człowiekiem.
No właśnie.
I wam, i wam.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
I to by było na tyle. Nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć do zobaczenia.
Cześć!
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 Płoniesz więc z niecierpliwości, żeby dożyć tych radości. Guzik rwiesz i wdzianko mniesz, tak już być staruszkiem chcesz. O, Wesołe jest życie, staruszka, wesołe jak wiosna. Jest ta, ha, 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 gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha! Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha. Ha, ha.